W dzisiejszym podcaście rozmawiamy o medycynie estetycznej, ale taką, którą możemy zrobić sami, we własnym domu. Naszym ekspertem jest doktor, lekarz medycyny estetycznej Marzena Lorkowska-Precht z kliniki ArtisMed. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Więc co takiego możemy dzisiaj zrobić? Żyjemy w czasie ciągłych napięć, z coraz większym zanieczyszczeniem powietrza, w większym generalnie takim codziennym stresie. I jeszcze do tego ten cały lockdown. Czy są zabiegi, które nie mieszkając w dużym mieście, możemy zrobić bez dostępu do kliniki medycyny estetycznej coś, co nam pomoże, sprawi, że poczujemy się piękniejsze, zdrowsze, szczęśliwsze?
No wiesz co, ja myślę, że mm, pierwszą rzeczą, jaką bym zaproponowała, to jest spojrzeć w lustro i uśmiechnąć się do tej dziewczyny z przeciwka. Bo jak do tego w ten sposób podejdziemy, że powiemy samym sobie, że się lubimy, to już będzie to jakby element składowy zabiegu. Jeżeli do tego dołożymy, nie wiem, fajną kąpiel ze świeczkami, dosypiemy do wanny na przykład soli magnezowej, takiej, którą można kupić w internecie za parę kilo, za czterdzieści złotych, czy jakieś tam dosłownie no, niewielkie pieniądze i wsypiemy sobie tego magnezu, który nas bardzo zregeneruje. I włączymy sobie dobrą muzykę. Po tej kąpieli weźmiemy prysznic naprzemienny, chłodny i ciepły i sobie przemasujemy ciało fajną szczotą, czy jakąś taką myjką do peeling, taką peelingującą, masującą. Nałożymy dobry balsam do ciała. Nie mówię dobry, czyli drogi, tylko mówię o tym, że będzie miał jakieś fajne składniki, nawet masło shea samo.
Może jakieś olejki eteryczne też ładnie pachnące?
Albo dokładnie, no coś, coś na głowę, to to już jest zabieg, bym powiedziała, z pogranicza, który nie angażuje jeszcze lekarza, czy nie angażuje igły, ale robi nam dobrze i na ciało, i na głowę.
Czyli możemy nauczyć się być własnym lekarzem dla samej, dla samej siebie. Um, nie mamy dostępu, my, myślę tutaj o tych kobietach, które mieszkają w miejscowościach, gdzie nie mają dostępu do takich klinik medycyny estetycznej, do lekarzy, którzy mają dobrą renomę, wiedzę i doświadczenie. Ale mamy dostęp do wielu produktów poprzez internet.
Tak, absolutnie.
Co warto kupić? Co warto kupić, żeby trochę sobie właśnie pomóc i, i, i poczuć się lepiej?
W tej chwili jest tak dużo e, możliwości, że jeżeli któraś z dziewczyn będzie chociaż trochę się zainteresuje i po, pogmera, że tak powiem, w internecie i zobaczy, że jest bardzo wiele takich miejsc, które sprzedają w ogóle takie same surowce kosmetyczne. To nawet nie są jeszcze kremy, czy tam balsamy, czy jakieś inne rzeczy, tylko są to surowce i naprawdę jest bardzo dużo receptur, gdzie możemy sobie same w domu ukręcić jakiś fajny specyfik i go zaaplikować. Możemy sobie kupić kwas hialuronowy, kilkuprocentowy, który występuje w takich buteleczkach tam po dwadzieścia mililitrów czy coś takiego, albo migdałowy, albo azeleinowy.
Mhm. Albo migdałowy.
Możemy tak naprawdę bardzo dużo zabiegów zrobić w domu. Oczywiście wszystko to, co robimy, musi być w bardzo niskich stężeniach, no bo w razie czego ktoś nam nie pomoże nam lekarz czy, czy kosmetolog, w razie gdybyśmy miały jakieś podrażnienie, ale to, co jest do, do kupienia online, czy, no bo teraz to właściwie tylko online, to są substancje w takich stężeniach, że tak naprawdę nie mają prawa zrobić krzywdy, natomiast mogą zrobić dużo dobrego. Proszę pamiętać, że jest duża możliwość też takiego korzystania z formy jakichś teleporad, więc możemy sobie, nie wiem, umówić się na jakąś konsultację online'ową i przegadać, mówiąc kolokwialnie, z lekarzem czy z kosmetologiem to, jak, w jaki sposób um, się prowadzić, o tak bym powiedziała. Natomiast, natomiast jest naprawdę bardzo dużo możliwości i tak właśnie to, to o czym powiedziałyśmy, czy, czy też olejki aromatyczne, to masło shea, o którym mówię, ceramidy, jakieś kapsułki z ceramidami, z których sobie możemy zrobić, nie wiem, maseczkę pod oczy. Jest spektrum bardzo szerokie.
Ym, roller na twarz, <clears throat> szczotka na ciało, tak?
Ro-, dokładnie. Roller na twarz, szczotka na ciało. Z rollerem troszkę musimy uważać, dlatego że jeżeli będziemy miały coś, co ma ostre igiełki, to musimy też myśleć o tym, jak będziemy się z tym obchodzić, bo ja nie jestem wrogiem tego, żeby pacjentki sobie same wałkowały skórę i nakłuwały, robiły mikronakłuwania. Pod jednym warunkiem, że albo użyją tego rollera raz i go wyrzucą, albo się nauczą ten roller dezynfekować. A to nie jest tak, że możemy wystarczy to spsikać, nie wiem, oktaniseptem. My powinnyśmy w tym momencie, nie wiem, nalać do szklanki oktaniseptu, czy skinseptu, czy jakiegoś tam innego mocnego alkoholu. Może być to po prostu zwykły spirytus kupiony w Żabce. I włożyć to do spirytusu, żeby to trochę tam poleżało i żeby się to odle- jakby ewentualnie to, co się miałoby osadzić, żeby to się mogło po prostu domyć tam. Więc musimy pamiętać o tym i ewentualnie wtedy, jeżeli już domyjemy, to wkładamy do czystego woreczka takiego strunowego, zamykamy strunę i możemy z niego korzystać po kilku dniach. Natomiast broń Boże, nie, nie jakieś trzymanie tego, nie wiem, w łazience na półce, tak.
Mhm. Czy są jakieś urządzenia, które pomagają stymulować nam skórę? Możemy sobie zakupić do takiego domowego użytku, nawet jeżeli to jest kupione od kliniki, która tak, tym się zajmuje na co dzień, to co to mogłoby być?
Wiesz co, to tak naprawdę jest, jest sporo różnych rzeczy. Jest, są z takich, mówię oczywiście, dostępnych um, dla przeciętnej Kowalskiej cenowo i, i też w kwestii obsługi, tak? Możemy sobie kupić peeling kawitacyjny, który jest banalny i wykonanie tego zabiegu naprawdę, no, można się tego nauczyć z tutorialu na YouTubie.
E, i zrobić sobie tak i, i tą skórę oczyszczać, fajnie sobie stymulować. Możemy pomyśleć o tym, żeby sobie, jeżeli mamy, nie wiem, na przykład skórę skłonną do zanieczyszczeń i taką taką trądzikową, żeby sobie kupić Darsonval, który też kosztuje dwieście trzysta złotych, tak myślę. E, I możemy sobie jonizować tą skórę i zamykać i, i oczyszczać w ten sposób właśnie Darsonvalem.
Świetne. Mhm.
To są takie banalne w sumie rzeczy, którymi naprawdę no, musiałaby się bardzo postarać, żeby to, żeby sobie zrobić tym krzywdę.
Mhm.
Oczywiście dla chcącego nic trudnego, tak, ale mówimy o e, myślącej dziewczynie, która jednak obejrzy jakiś tutorial i przeczyta instrukcję, tak, w razie czego dopyta.
Przeczyta instrukcję.
Um,
Coś na pierwsze zmarszczki dla nastolatek, coś pod oczy, pielęgnacja oczu, jakieś składniki, produkty bądź właśnie jakieś tutaj wspomagające urządzenia.
um, są, znaczy, e, ja myślę, że, że fajnie by było mieć na przykład jakieś takie, nie wiem, kuleczki, które możemy włożyć do zamrażalnika i sobie na przykład lodem czy tam jakimś zimnym, zimną kulką przemasować, tak?
Taką z kamienia są teraz modne, prawda?
Tak, te nefryty czy jakieś inne tam kamienie.
Tak.
Ja uważam, że to są naprawdę mega fajne rzeczy. Kolejna rzecz, która mi gdzieś tam jakby wydaje się rozwiązaniem właśnie dla tych osób, które mają gorszy dostęp, powiedzmy, do klinik, to te wszystkie zajęcia online, na przykład z jogi twarzy, czy w ogóle z gimnastyki twarzy.
No właśnie chciałam o to zapytać. Joga twarzy i mas, prawda?
Zdecydowanie, oczywiście, że jak każda rzecz ma swoje wady i zalety, tak? I teoretycznie mam pacjentki, które nawet szkolą z jogi twarzy, a mimo tego jeszcze na przykład sobie robią botoks, tak? No bo na przykład jakby ta okolica między brwiami, no niestety joga nie pomaga, tak? Bo zmarcha zostaje, ale jakby lwy, no dokładnie.
Tak zwane tutaj lwie, lwy.
Natomiast na pewno jakby to, to, w czym my się najgorzej czujemy, jeśli chodzi o proces starzenia, to jest opadanie i takie chomiki i owal, który tracimy, tak? Natomiast te wszystkie, te wszystkie, tak, tak, no to, no ale ćwiczenia i ćwiczenia mięśnia szerokiego szyi, czyli platyzmy i ćwiczenia tutaj mięśni żwaczy i tak dalej, to wszystko może, tym, tymi ćwiczeniami jesteśmy w stanie, nie mówię, że wszystko zmienić, tak?
Grawitacja, jest to naturalne, też gdzieś tam trzeba się z tym pogodzić, ale możemy trochę pomóc.
Ale na pewno napięcie mięśni coś robi, tak? Pamiętajmy, że generalnie mięśnie, wyćwiczony mięsień się skraca. W związku z tym to jest jakby naszym celem jest skrócenie tych mięśni, no bo to wszystko będzie w tym momencie liftingować.
Mhm. Piękno dla wszystkich. Mówimy o miejscach z dostępnością do zabiegów medycyny estetycznej, o miejscach, gdzie tego dostępu nie ma bądź jest ograniczony. Chciałabym jeszcze tutaj poświęcić chwilkę uwagi dla kobiet dojrzałych, takie, które już nie mogą korzystać z niektórych zabiegów, bo może jest już po prostu za późno, nigdy wcześniej nie odważyły się na to i już niezależnie gdzie one mieszkają, co tutaj można by im doradzić, żeby trochę jeszcze coś podziałać i, i, i poczuły się lepiej?
Pierwsza rzecz, nie poddawaj się. E, nigdy nie jest za późno, dopóki piłka w grze, to zawsze może paść gol.
Nigdy nie jest za późno. No to świetnie.
W związku z tym nie ma takiej możliwości, żeby było za późno na coś. Jeżeli stan zdrowia oczywiście pozwala, no bo nie mówimy tutaj o sytuacjach, kiedy pacjentka po prostu z przyczyn medycznych nie może, to moja najstarsza pacjentka jest po osiemdziesiątce i to tak dobrze po osiemdziesiątce.
Bo to jest taki moment, w pewnym momencie kobieta dojrzała już ma tak, dzieci są odchowane, poszły sobie tam już gdzieś na studia, ona zostaje sama, w sensie już tutaj ma, nie ma tak dużo obowiązków i w końcu przyszedł moment, kiedy ona pomyśli o sobie.
Mhm. Teraz my.
Teraz my.
Mhm.
Więc co teraz?
Teraz my. E, teraz my w takiej opcji, myślę, naj, naj, najmądrzejszej, to byłoby pójść do lekarza, którego polecają jakieś koleżanki, które dobrze wyglądają, bo ja uważam, że nie ma lepszej opcji niż poczta pantoflowa i jak patrzę na dobrze ubraną koleżankę, to myślę sobie, pójdę do tego sklepu, nie?
Droga rekomendacji.
Natomiast tak, natomiast z twarzą jest podobnie, czy z ciałem jest podobnie. I myślę sobie, że dobrze by było jednak zaufać, że ta osoba, do którą wybrałyśmy, wybrałyśmy ją z tego powodu, że ona jest po prostu dobra i wie, co robi. W związku z tym e, opcja przychodzi baba do lekarza, a lekarz mówi, co powinna zrobić i ona się temu poddaje, jest optymalna. E, bo e, no ja wiem lepiej, co zadziała, bo pamiętajmy o tym, że e, no, ja się uczę tego, jakby tych mechanizmów starzenia, bo normalny człowiek je widzi, a ja wiem, skąd one się biorą, więc jak ja wiem, że przychodzi do mnie pacjentka, nie wiem, z opadniętą powieką, mówi, Boże, nienawidzę tej powieki, zetnę ją sobie, a ja wiem, że ta powieka się bierze z tego, że ubywa tkanki tłuszczowej w okolicy skroniowej i że wystarczy trochę podać tam materiału i ja jej otworzę oko bez cięcia.
I nie trzeba nic wycinać.
Oczywiście do pewnego etapu, nie? Natomiast e, znając te takie, takie, takie trigger pointy, czyli te punkty, w, tu, nazwijmy to, no nie chcę powiedzieć zapalne, bo to nie jest to słowo, ale te takie punkty słabe, które jakby jeżeli je e, nie zaopiekujemy się nimi, no to one po prostu spowodują taki, a nie inny proces starzenia, e, to um, ja zawsze, jak przychodzi do mnie pacjentka, zawsze jej pytam, czy pani przychodzi się poprawić, czy pani chce się ze mną starzeć. Bo to zdecydowanie zmienia moje podejście, bo jeżeli tak,
I potrzeby. To, czego te kobiety potrzebują, po co przychodzą w ogóle.
bo jeżeli wiesz, jeżeli przychodzi się poprawić, bo ma za trzy miesiące ślub syna i teraz za trzy miesiące ma wyglądać super, a potem to już nieważne, to ja robię wersję taką, wersję wow, ale jakby nie, za, nie zakładając tego, że ja sobie chcę zrobić taki remont kapitalny, żeby mieć y, zadbany. I zawsze um, jest, takie, jest taki jeden z moich kolegów y, w Brazylii, który jest bardzo takim, bym powiedziała, guru w medycynie estetycznej i on zawsze mówi, pamiętajcie, pierwszy punkt jest clean the house, czyli posprzątaj dom. Więc właśnie i dopiero potem go remontuj, tak? Czyli jakby mądry doktor będzie sobie sprzątał, a potem dopiero dekorował, a nie, że zrobi tu pyk, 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 udekoruje, a za trzy miesiące to wszystko runie.
Mhm. Czyli takie przyjrzenie się w ogóle człowiekowi i co ta kobieta potrzebuje, kobieta, dziewczyna.
Więc... Mhm. Tak, tak.
Gdy jesteśmy, no też, gdy jesteśmy zmęczone, widzimy, że potrzebujemy trochę tego blasku w naszej skórze i, i cerze tutaj na twarzy.
Facet też, no.
Czy są może jakieś takie suplementy czy witaminy dożylnie podawane? To się stos- warto coś takiego gdzieś tam się zainteresować?
Stosuje się, stosuje się kroplówki, natomiast jeśli mam być szczera, jeżeli wskazaniem do jeżeli wskazaniem do kroplówki ma być czysta uroda, to myślę sobie, że jest to lekkie nadużycie, że o wiele lepiej jest położyć serum z witaminą C, bo będzie lepszy efekt.
Tak zwane wlewy, prawda?
Natomiast no, myślę, że, że we wlewach podajemy substancje, które mają nas pobudzić w ogóle jakby, no chyba i, i nie wiem, uzupełnić jakieś niedobory, jeżeli potrzebujemy, bo to oczywiście często robimy i teraz mamy wysyp pacjentów pokowidowych, którzy przychodzą na reanimację w cudzysłowie kroplówkową, bo mają taki spadek formy, takie, tak, tak, tacy są słabi, że jak im damy trochę jakichś tam antyoksydantów i, i różnych suplementów, to rzeczywiście trochę szybciej stają na nogi.
Czy można się podnieść po takim covidowym przypadku i sobie po prostu zrobić taką kurację?
Można. No trochę można, tak. Można sobie mhm, kurację. Mhm. Natomiast wydaje mi się, że do skóry to zdecydowanie bym dała preparaty na skórę. Teraz bardzo dużo firm też w ramach kowida, myślę, wypuściło takie home spa wersje i mają dużo preparatów, które jakby działają mocniej niż wcześniej były one gabinetowymi preparatami, a teraz one przeszły jako takie domowe preparaty i one naprawdę mają duże właściwości, czy liftingujące, czy rozjaśniające, jakieś stężone witaminy C z kwasem glikolowym, takie połączenia, które kiedyś były praktycznie tylko dla gabinetów zarezerwowane, a teraz na, mówię o takich markach aptecznych przede wszystkim, no bo one mogą sobie trochę bardziej pozwolić na um, mocne, na większe stężenia niż te marki kosmetyczne, ale um, ja uważam w ogóle, że jakby marki apteczne, ja bardzo lubię marki apteczne, bo uważam, że za dużo mniejsze pieniądze możesz mieć dobry efekt produktem, który może nie będzie tak pięknie pachniał jak jakiś tam z wysokiej półki um, produkt, natomiast czy to nie będzie takiego komfortu nałożenia, czy też nie będzie na półce tak wyglądał pięknie jak, nie wiem, Chanel czy, czy Dior. Natomiast one będą bardzo skuteczne w działaniu.
I może bardziej skuteczny niż te wielkie nazwy, błyszczące logotypem.
No, no nie oszukujmy się.
To bardzo mądre, tak, to bardzo mądre, co mówisz. Marzenko, że na szczęście mamy dostęp do um, właśnie aptecznych produktów, możemy sami coś zrobić, stworzyć, możemy też coś zakupić i oczywiście
Wszystko zależy od tego, jaki mamy budżet, tak? Ale myślę, że też te, ja, ja też często pytam pacjentów, no jakby może to trochę nieuprzejme, ale uważam, że rozsądne, ile pani może na siebie wydać?
tak.
Po prostu, bo jeżeli ja, jeżeli ona mi powie, mam na siebie trzy stówy w miesiącu, to ja wiem, jak mam dobrze zagospodarować te trzy stówy. Jeżeli powie mi, mam na, na ile, a ile pani uważa, no to super, to, to możemy szaleć, nie?
No limit.
Natomiast myślę sobie, że Jakby ważne jest też to, że, że jeżeli komuś, nie wiem, oddajesz swoje pieniądze na pewnego rodzaju inwestycje, no bo to jest twoja inwestycja, tak? To mówisz, mogę odkładać miesięcznie tyle i tyle na moją twarz, czyli w, inwestować w swoją twarz, a ten ktoś ci po prostu mądrze inwestuje w, w, tak,
Żeby przedłużyć naszą młodość i, i świeżość i blask.
świeżość i... Ale mówię, pierwszy krok, na pewno pierwszym krokiem musi być to, że musisz się dogadać z tą drugą osobą, z tą osobą z lustra i musisz ją polubić, bo jeżeli tego momentu zabraknie w naszej takiej terapii, autoterapii, no to, to, się, to tutaj nie będzie efektu na pewno.
Czyli to jest najważniejsze, mi się to bardzo podoba, że przede wszystkim zaczynamy od siebie i by pokochać siebie.
Ja zawsze mówię tak, że jeżeli pacjentka przychodzi i mówi, bo wie pani, ja bym chciała tutaj się zrobić, bo e, nie wiem, Halinka się zrobiła, albo wie pani, mój mąż się ogląda za Agatką, która ma zrobione usta, to sobie myślę, mm-mm, nie tą drogą, tak? Zawsze mówię, pani ma to zrobić dla lustra, dla tej z przeciwka, która się do pani uśmiechnie.
Mhm. I na tym zakończmy tą rozmowę bardzo optymistyczną i z uśmiechem, że ten uśmiech jest w sumie właśnie najważniejszy, uśmiechnąć się do siebie i dostrzec swoje piękno.
Uśmiechnijmy się do siebie. Tak. No bo każda z nas jest piękna na swój sposób. Czasem to troszkę przykryte i trzeba oczyścić dom.
Dokładnie. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.